Zmarnowaliście nam dwa lata. IdziemyPOwasOszuści.
Oczywiście włączam się w akcję Solidarności. IdziemyPOwasOszuści. Polska nie może stać w miejscu, bo wtedy inni nas wyprzedzą i zdominują. I dlatego żądamy przyspieszenia rozwoju Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Nie, Port Polska. Port
Żądamy, żądamy oszuści od was budowy elektrowni atomowych.
Port Polska. Będzie.
Żądamy od was, oszuści, rozwoju portu kontenerowego w Świnoujściu, rozwoju portu kontenerowego w Małaszewiczach.
My ją wybudujemy, wy nie mogliście. Ma- Nie potrafił.
Żądamy od was tych inwestycji strategicznych, które tworzą miejsca pracy. Dzisiaj chwalicie się rekordowym bezrobociem. Rekordowym. Mówicie, tak spadło. szesnaście i siedem, szesnaście i siedem oszuści powiat włodawski. To jest Polska Wschodnia. szesnaście i siedem. Bezrobocie, wasze rządy. To już nie jest czternaście i dziewięć. Bo wy, oszuści, zamiast zwijania ambicji Polska potrzebuje rozwinięcia skrzydeł. Inwestycje to nie jest fanaberia, to fundament wzrostu, bezpieczeństwa i niezależności gospodarczej. Dziękuję bardzo.
Oszukaliście pracowników, oszukaliście wyborców, oszukaliście bohaterów walki z komunizmem, oszukaliście rolników, oszukaliście pacjentów, oszukaliście kobiety, oszukaliście mężczyzn, oszukaliście rodziców, oszukaliście dzieci, oszukaliście Polaków. Zmarnowaliście nam dwa lata. IdziemyPOwasOszuści.